Mamo, co robisz?
Mam tu dwa nowe zdjęcia, które chcę powiesić tutaj na ścianie, ale muszę wbić gwoździa w ścianę i tutaj narysuję ołówkiem dziurę.
Mamo, telefon.
Dziękuję, Lenko. Nikola Hauser. O, cześć, Sara. Tak, czy mamy jajka? Już chwilę, sprawdzam. Tak, mamy, mogę ci dać. Szybko przyjdę, do zobaczenia. Michał, idę do Sary, możesz powiesić te zdjęcia? Bardzo proszę. Tak, oczywiście, dzięki.
Ania, po co ci taki wielki młotek? Żeby przybić zdjęcia nim.
Aniu, może lepiej nie. Jeszcze wybijesz nam ścianę.
No dobrze.
To ja wychodzę, pa! Pa! Powiesimy te zdjęcia.
Może na mamie zrobimy pranka i damy taką ogromną dziurę. Super pomysł!
Dajcie mi ten młotek i przybiję zdjęcia.
Dzięki za jajka. Co to było?
Nie wiem sama. Może to u nas w domu? No sama nie wiem, bo powieszamy zdjęcia. Muszę iść, pa!
A.
Co to za dziura w ścianie? Co tu się stało?
Wybiliśmy przez przypadek młotkiem tą dziurę. Przepraszamy, mamo, nie chcieliśmy.
Pokażcie mi tą dziurę, ale ona jest sztuczna?
Tak, zrobiliśmy na tobie pranka.
Na szczęście to jest tylko sztuczna dziura. Gdzie są obrazy, Michał? Są tutaj. Aha, okej. Powieś je, okej. A ty, Aniu, jedziemy teraz na zajęcia do przedszkola.
Hurra, je!
Lenko, schowaj tą dziurę.
Dobrze, mamo. My idziemy, pa.
Pa!